Siemaneczko, z tej strony Tomi, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem, słuchajcie, odcinek z wyników konkursu, który ostatnio miał miejsce na moim kanale. Tutaj właśnie jest ten wakacyjny konkurs, od razu sobie klikniemy tutaj ten filmik. Jak widzicie, tutaj wzięło udział ponad 100, no 150 osób wzięło, tam może jakieś komentarze się mogły powtarzać, to coś tam pousuwałem. Osobom, które na przykład dały komentarz, który po prostu nie klasyfikował tej osoby właśnie do tego tutaj konkursu. Tutaj macie przykład <laughs> takiego komentarza, ale mam nadzieję, że ten tutaj nie zostanie wylosowany. I co, słuchajcie, wszyscy się tutaj pozgłaszaliście. Czas był do dzisiaj, jest aktualnie 13:55, no prawie już druga. Ale niestety muszę nagrać ten odcinek troszeczkę wcześniej z powodu tego, że ja mam zaraz wyjazd taki jednodniowy i po prostu odcinek będzie... No będę musiał użyć na tą 18, go po prostu zrobię albo premierę, albo po prostu kogoś poproszę, żeby mi tutaj wrzucił. I dobra, słuchajcie. Wszystkie komentarze tutaj są, więc co, wchodzimy sobie tutaj na matko, na naszą stronkę do losowania. Tutaj mamy nasz filmik wrzucony. Nie jest ta stronka co zawsze, z powodu tego, że tamta stronka coś mi się zacinała. Jak wrzucałem tam link, to w ogóle mi nie losowało komentarzy, więc znalazłem taką stronkę. Tu po prostu wrzucam linka i tutaj pikuję randoma, który wygra. Randomowy komentarz z tych tutaj 150, więc słuchajcie, bez jakiegoś tu przedłużania klikamy sobie tutaj, cyk i losuję, losuję, losuję i zwycięzcą jest Butlons serwer minefox.pl. Chciałbym wygrać kod PaySafeCard, może tym razem się uda, więc Butlons, gratuluję Ci. Zgłoś, znaczy nie, tutaj chcesz PaySafeCarda, więc tutaj wszystko ładnie, jasno nam powiedziałeś, co chcesz wygrać, więc napisz do mnie, albo na serwerze się złapiemy, albo po prostu jakoś na Discordzie bym się z tobą złapał. Ja oczywiście na pewno ci zweryfikuję, czy to jesteś ty, więc po prostu jak jakieś trolle, czy tam osoby, które będą myślały, że jakoś tam będą chciały to ten kodzik mu ukraść, to spokojnie będzie weryfikacja, więc Butlons, gratuluję tobie, wszystkim też dziękuję za udział. Myślę, że taki konkursik się naprawdę wam spodobał i po prostu będziecie czekali na kolejne takie konkursy, które też mam w planach, bo w sumie to jest taki mały, pojedynczy konkurs dla jednej osoby, a was jest naprawdę wielu, więc myślę, że takie konkursy po prostu na kanale od czasu do czasu, jak się pojawią, to Na pewno to jakoś tutaj urozmaici ten mój kanał.
Co trzeba
I co, słuchajcie, już bez jakiegoś tu przedłużania, bo zaczynam tutaj gadać od po prostu no po prostu rozpędziłem się tutaj z tym moim gadaniem. Dziękuję każdemu za wzięcie udziału. I co, do kolejnych odcinków. Kolejny odcinek w środę wlatuje z wojowników prawdopodobnie, więc to tyle ode mnie. Trzymajcie się. Cześć!